Zobaczcie, kochani, ja już kurwa nie wyrabiam. Ja, kurwa z każdej strony mi tu wpływają. Ja nie wiem, gdzie co się dzieje. Ten tu już stoi kurwa tyle czasu, ale tam płynie tyle kontenerów, kurwa, ja już nie mogę zliczyć. Kurwa, ja już powoli się tej kasy nie mogę doliczyć, kurwa. Tu mi płynie kolejny z eskortą. Z każdej strony tamci czekają i oni tylko dzwonią. Panie Bartku, możemy wchodzić, możemy wpływać? A ja tu na mostku kapitańskim, ja kurwa mówię, ludzie, ja się nie wyrabiam. Ja już coraz mniej sypiam, bo ja muszę to wszystko kurwa sprawdzać, co wy tam, żeby tam nie było jakichś rzeczy podejrzanych, a jak są podejrzane, to wywalać w zatoce, kurwa. Wywalać i później nurkowie będą wpływać. Przecież tak robią, kurwa mać. Później nurkują, znikają na GPS-ach. Dajcie spokój, kurwa. Ja później w nocy muszę obserwować, jak tam latają, kurwa, łodziami podwodnymi podpływają. Dajcie w chuj, kurwa. Dajcie na luz, ludzie, no całą dobę. My kurwa rajem jesteśmy. Tyle się towaru do nas tu pcha. No zobaczcie, kurwa, ile tych statków tu stoi. A to jest mały wycinek zatoki i oni tu stoją, tylko czekają. Panie Bartku, kiedy możemy wpłynąć, panie Bartłomieju szanowny? No i tak to kurwa widzicie wygląda. No tak można żyć! Lecimy!